Witam wszystkich. Taki silniczek dzisiaj do rozbiórki. A czemu go rozbieram? Wystawiłem go na O L X-a. No i niestety nie sprzedał się. Już obniżyłem cenę tak, żeby cokolwiek więcej wziąć niż za rozbiórkę. No ale chętny się nie trafił. Także niestety do prosektorium pacjentowi zrobimy operację. No bo cóż innego, nie będę go trzymał. Także zobaczymy, ile pieniędzy z tego uzyskamy. Ale wiem, że ten silnik akurat tego typu jest bardzo porządny do rozbiórki, bo już takiego rozbierałem kiedyś. Także będzie aluminium i miedziucha, bo te silniki starego typu uzwojenia na sto procent mają miedziane. Także rozcinamy go. Najpierw obetniemy pacjentowi włosy. Będzie do, wiadomo gdzie, do pudełeczka z kabelkami. No i co? Chlasnę go tutaj. Bateryjka już słabnie. Za chwilę ją podłączymy. Także taki kawałek aluminium. Od razu go zgniotę, żeby mniej miejsca zajmował. A i położymy sobie go tutaj. Biorę na imadło. Obetnę połowę czaszki, drugą wyciągniemy i będziemy ważyć. Czaszka obcięta na pół. Jak widać, piękna miedziuszka. Także teraz zakręcam na imadło resztę i będę wyciągał. Zabieramy się za tą miedziuszkę.
Także czacha rozpołowiona. Mózg wyszedł na wierzch. Poobieram to z plasticzku. No i będziemy ważyć, ile tego jest. Także ważymy moją profesjonalną wagą. Cyk miedziuszka na początek. I miedzi jest prawie kilogram. zero dziewięćset sześćdziesiąt. Prawie kilo. Ładny wynik. Teraz stal. To idzie w całości na złom. Tarujemy. I stali mamy cztery kilo, cztery kilo trzysta siedemdziesiąt. Odłożymy na bok. No i takie dwa kawałeczki alu. Aluminium. Wytarujemy i zobaczymy, ile tego aluminium jest. Aluminium mamy, proszę bardzo, zero pięćset piętnaście, także pół kilo aluminium. No i taki wynik. Taka rozbióreczka. Także za to na złomie wezmę trzydzieści dwa i pół złotego. Yy, no chciałem sprzedać, tak jak mówiłem wcześniej, za pięćdziesiąt złotych, żeby cokolwiek zarobić. No ale niestety nie było chętnych, w ogóle nawet nie było zainteresowania. A już długi, długi czas stał właśnie na ogłoszeniach, także stwierdziłem, że rozbiorę. Także dzisiejsza taka rozbióreczka. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie. Do widzenia i do następnego razu.